Tak przyszykowany jestem, żeby świętować. Zobaczymy. Witajcie na kanale. Dzisiaj odcinek specjalny. Mam coś dla Was. Dokładnie dla trzech osób, chyba że jakaś jedna postanowi to wykorzystać od razu. Zobaczymy. Gdzieś tutaj mam te rzeczy i zaraz Wam to będę informował. Tak jak zacząłem mówić, mam coś dla Was. Będą to dokładnie trzy kody do wykorzystania na zakupy. Oczywiście materiał jest niesponsorowany. Tak, materiał jest niesponsorowany. To nie jest jakaś reklama czy coś, po prostu dostałem, część wykorzystałem, inną część postanawiam Wam przekazać, bo na święta może Wam się przyda taki miły gest dla Was, skoro Wy oglądacie moją tutaj serię z Arc Raiders, to w jakimś tam stopniu się części z Was na pewno będę mógł odwdzięczyć. Ale to za chwilkę. Najpierw główny plan tego wypadu nocnego. Tam ktoś strzela. Właśnie się zastanawiam, dlaczego mnie jeszcze nie namierza ten karabin tam, ale zaraz może... Uuu, rakietowiec, nieładnie. I nie tylko rakietowiec. Co my tu mamy? Coś ciekawego? O kurde. Byłem cicho, nikt mnie nie widział. O, ktoś użył tego.
Don't shoot!
Patachy. O ty kurde.
Hey, don't shoot!
Opuszczenie tego miejsca będzie dosyć trudne, ale dobra, trzeba próbować. Próbuję, próbuję. Tam kogoś co atakuje? Chyba nie.
Don't shoot!
Dobra, mogę zaczynać. Będzie świąteczny klimacik. Mamy teraz czerwone dla kolorku. Czy ja słyszę kolejnego robocika? Dawaj, wspinaj się tutaj. O, w ten sposób coś widać. I teraz cyk, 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 cyk. I dawajcie, póki jeszcze jest szansa, żeby tam to nie zgasło. Bo 40 sekund mniej więcej taka raca jest aktywna. Nie wiem, czy to pogasiło się, czy co? Uhu. Dawaj, rzucaj szybciutko. Nie ma czasu. Trzeba rozświetlić tutaj ładnie. La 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 la. Czy mi się wydaje, czy jest taki nad wodą ślad? Tak, leci, tak, nie? Widzicie, czy nie? Mogłoby troszeczkę dłużej świecić, tak z minutkę, byłoby fajnie. Ale i tak ten efekt mi się bardzo podoba. Jeszcze zróbmy coś takiego. Pyk. Dobra, dawaj.
Ładne te kolorki. Mogliby faktycznie dać troszeczkę więcej tego czasu. Napiszę do producentów tej gry, do twórców, żeby coś z tym zrobili, bo to jest zbyt beautiful. Podoba mi się. <laughs> Fajnie, ładne te kolory. Dobra, idę, może odbiorę swój prezent tam na górze. Jakąś broń, bo i tak jestem tutaj pusty, jak widać. Mogę brać ile wlezie. A jakby tak wszyscy na mapie mieli takie te właśnie światło chemiczne, to byłoby kozackie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Przed chwilą tam byłem. Dobrze, że już sobie poszedłem, bo by mnie znalazł. Dobra. Ktoś już plądrował, ale może tego zabezpieczenia nie udało mu się sforsować. Don't shoot, don't shoot! Friendly, don't shoot, friendly. Can I get in? Hello? No nie lubię, jak się nikt nie odzywa. Uuu, plądrowany, bo... O, ale wyczyszczone. Ua, ła. Ładnie tu rzeczy musiały być. O, wartościowe. Czyli tu nic. Lecimy dalej.
A czy tutaj są jakieś śmieci? Ale wyczyszczone. Ktoś co to na pusto przyszedł? Co ja to podniosłem? Uuu, wataszkę to bardzo fajnie. Aż się zdziwiłem, że nikt tego nie znalazł, ale ludzie chyba rzadko półki przeglądają. Dla mnie to dobrze, bo będę mógł sobie zapolować później na rakietowca. Okidoki. I to, co chcę wam przekazać, to już mówię. Tylko sobie to odpalę. Gdzieś tutaj na boczku. Tararirara. To nie, to jest to. To jest to tutaj. Dobra, i to, co ja mam, to uwaga, to jest zniżunia, zniżka. I co tutaj mamy napisane, jak z tego korzystać? Twój kupon rabatowy uprawnia do 25% zniżki dla wszystkich transakcji w sklepach internetowych i stacjonarnych marki Reserved, Crop House, Mohito Sinsay. Zrealizowany z kodem, i tu podaję imionami, czyli G jak Grażyna, jeszcze raz, Grażyna, Paweł 61 36 13 na łączną kwotę nie przekraczającą 100 zł, czyli jeżeli wydacie, macie na rachunku do zapłacenia stówkę, podajecie tą zniżkę pani na kasie bądź też w internecie przy płatności, przed płatnością, to wtedy macie zniżkę te 25%, czyli 25 zł taniej będzie. I takich zniżek mam 3, czyli pierwsza już podałem, ale podam jeszcze raz, czyli Grażyna, Paweł 61 36 13. Drugą, dokładnie ta sama kwota, ta sama zasada działania. Natalia Karol 83 73 88. I kolejna, trzecia zniżka to jest też na tą kwotę, czyli 25% taniej do 100 zł, czyli 25 zł tak naprawdę taniej macie i to jest Katarzyna X jak Xavier, profesor Xavier, 54 16 61. Jak sobie to wpiszecie w koszyku, to będziecie mieli tą zniżkę dla tych właśnie pięciu sklepów. Między innymi na przykład taka koszuleczka, czasem jakaś właśnie taka ciekawsza się trafi, to ja sobie tam lubię zamówić. A oczywiście nie namawiam, jak nie skorzystacie z kodu teraz, to on jest ważny. O, oczywiście sobie to zamknąłem, bo przecież nie mogłem tego zostawić otwartego. Zniżka według tej informacji jest... Gdzie to jest? Oj, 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 oj. Dajcie mi jeszcze chwileczkę, bo zamknąłem. Taka jestem gapa.
Dobra, data ważności zniżki do 3 marca tego przyszłego roku, czyli 2026, 3 marca. Do tego czasu jest czas na to, żeby wykorzystać jedną z tych trzech zniżek. To ewentualnie, jeżeli ktoś bardzo lubi duże zakupy robić, to tej trzy może zdąży sobie kupić. Dobra, wracam do grania. Dziękuję za uwagę. Tak jak mówię, materiał nie jest sponsorowany w żaden sposób. No tak, ja dostałem, część wykorzystałem, a część leci do Was. Także dzięki, że mnie tu obserwujecie. Jak będę miał jakieś inne rzeczy, to też oczywiście chętnie się z Wami podzielę. Nie będę tutaj kisił, bo to nie ma sensu. Jak widzicie tutaj do 3 marca, no to może i bym coś zdążył kupić. No ale na święta chociaż macie coś od youtuberów. Na co tam patrzy? Friendly? Friendly?
Don't shoot!
Okej, no problem. Nie ma tutaj nic. O, jest skrzyneczka. You want to extract together to more safe?
Okay.
Good.
Raider, up there.
Okidoki.
Raider.
No, zaraz mnie wieżyczka dopadnie. Aaaa! Don't shoot, Raider! Także tak, taki mikołajkowy prezent, tak jak powiedziałem. Jak ktoś skorzysta, to super.
Don't shoot! Don't shoot!
That message was for another rider. <laughs> Ciekawe, czemu niektórzy nie mają mikrofonów. Dużo łatwiej się gra w tą grę wtedy. Można sobie krzyknąć don't shoot, oni wtedy zaczynają strzelać, no ale chociaż wyjaśnione, że wy chcieliście być bez tutaj zaczepek.
Whee! Ale musi być zmęczony.
A wasp. Over there. Defibrillator. Over here.
Yeah, no, you can take it. I've got this weapon in my inventory at base. Thank you, thank you. Take this if you could, because this is defibrillator.
Defibrillator.
I've got another one, so.
A bastion. There.
Bastion. To jest takim. O. There is somebody behind us.
Over there.
Jak się uda miło wrócić, to będzie miło. W sensie bez strzelania.
Thanks!
Thank you, thank you.
Yeah, no worries, I just want to get the fuck out of here.
Hello.
Hey, don't shoot!
No. Yeah, it's all gravy, mate.
Bet you can't top this. Yes!
Okej, teraz tylko pozostaje uciec.
That's the first free loadout you've got that's not trying to fucking shoot you on night raid.
Okej, let's go.
Let's go. Let's get the fuck out of here.
Hello there. GG boys. Dobra, to ten odcineczek zobaczycie w sumie za chwilkę, bo ja mam teraz czwartą na zegarku. Czekałem, żeby wam móc to nagrać i się z wami podzielić tymi wszystkimi rzeczami, dobrociami, jakie mam. Także dzięki, że oglądacie do końca i tak dalej. To co? Wesołych Mikołajków. <laughs>